Materiał przygotowany dla portalu histmag.org. Subskrybuj, by nie przegapić kolejnych odcinków. Daj łapkę w górę i skomentuj, by więcej osób mogło usłyszeć historię, które opowiadamy. 6 wynalazków, które zmieniły oblicze średniowiecza. Wbrew obiegowej opinii, ludzie średniowiecza odznaczali się sporą pomysłowością. Wynalazki antyczne lub dalekowschodnie udoskonalali i przerabiali na własną modłę. Nie stronili także od wprowadzania nowych rozwiązań. Poniższe zestawienie prezentuje kilka średniowiecznych wynalazków, które w znaczący sposób wpłynęły na obraz epoki. Wiele z nich ma swój początek w antyku lub na Dalekim Wschodzie. Jednak dopiero europejskie średniowiecze przyczyniło się do ich popularyzacji i udoskonalenia. Okulary. Powiększające działanie kryształów było znane już w świecie starożytnym. Pełnię ich właściwości wykorzystano jednak o wiele później. Około X wieku Wenecjanie znaleźli sposób wytwarzania szkieł, które położone na tekście znacząco powiększało litery. Z podobnych rozwiązań korzystali też Arabowie i Chińczycy. Lapides ad legendum, z łacińskiego kamienie do czytania, były wykorzystywane szczególnie przez mnichów i uczonych. Do dalszego udoskonalania wynalazku przyczynił się niezwykle twórczy franciszkanin Roger Bacon. Jego dzieło Opus Maius z 1268 roku było w dużej mierze poświęcone optyce i działaniu powiększającemu szkła i kryształów. Szybko odkryto, że znacznie lepsze efekty uzyskać można mocując szkiełka przed oczami, przykładając je do tekstu. W 1305 roku mnich Giordano da Rival zapisał, że nie minęło 20 lat od odkrycia sztuki robienia okularów, jednego z najprzydatniejszych rzemiosł na świecie. W XIV wieku okulary zdobyły już dużą popularność, znacząco podnosząc komfort pracy uczonych. Zegar mechaniczny. Czas człowieka średniowiecza był wyznaczany przede wszystkim przez rytm natury i kalendarz liturgiczny. Istniała jednak potrzeba dokładniejszego pomiaru upływających chwil. Do znanego od najdawniejszych czasów zegara słonecznego rychło dołączył zegar wodny, a następnie klepsydra. Żaden z tych wynalazków nie wywołał jednak takiego zachwytu jak zegar mechaniczny.
W 1335 roku Jacopo Dondi zamocował na wieży bazyliki świętego Eustorgio pierwsze tego typu urządzenie. Początkowo zegary wydawały jedynie dźwięk zwiastujący pełną godzinę. Nie posiadały zaś tarczy i wskazówek. Te z kolei pojawiły się już w 1364 roku na udoskonalonym zegarze zdobiącym zamek w Pawii. Pod koniec XIV wieku zaczęły powstawać mniejsze, domowe wersje urządzeń do pomiaru czasu. Zegar mechaniczny na stałe zmienił krajobraz średniowiecznego miasta oraz rytm życia jego mieszkańców. Kompas. Historia tego wynalazku zaczyna się około I wieku naszej ery, w Chinach. Kawałki magnetytu kładzione na kamiennej płycie poprzez drgania miały wskazywać podziemne prądy. Na bazie tej wiedzy wykształciła się dalekowschodnia geomancja. Wykorzystując pole magnetyczne, szukano miejsc szczególnie naznaczonych przez siły nadprzyrodzone. Na przełomie XI i XII wieku Chińczycy korzystali z tego zjawiska również podczas nawigacji. Do Europy kompas dotarł za pośrednictwem Arabów, przede wszystkim w czasie wypraw krzyżowych. Wspomina o nim Aleksander Neckam w dziele De Naturis Rerum, pisanym na początku XIII wieku. Ze szczególnym upodobaniem korzystali z jego dobrodziejstw weneccy kupcy, którzy dzięki znacznej poprawie nawigacji mogli podwoić ilość rejsów na Bliski Wschód. Nic dziwnego zatem, że to oni udoskonalili formę wynalazku. Igłę z magnetytu, dotychczas pływającą w wiadrze z wodą, zamknięto w drewnianym pudełku, dając początek busoli. Znacznie poprawiła się jakość rejsów po znanych wodach, a krok w nieodkryte tereny stanowił już tylko kwestię czasu. Młyn pływowy. Młyny wykorzystujące energię wodną były znane już w starożytności. Większy wpływ na gospodarkę wywarły jednak dopiero w następnej epoce. Specyfika tego wynalazku polegała nie tylko na wykorzystaniu koła wodnego, lecz także energii pływów. Często budowano przy nim tamy, wskutek czego przepływ znacznie podnosił poziom wody, automatycznie wprawiając koło w ruch. Podczas wykopalisk w północnej Irlandii odkryto młyn pływowy pochodzący z 787 roku. Najprawdopodobniej jednak wykorzystywano je tam nawet 100 lat wcześniej. O dużym rozpowszechnieniu młynów świadczą wzmianki w Domesday Book, czyli spisie sporządzonym dla Wilhelma Zdobywcy po zdobyciu Anglii.
Wynalazek ten znalazł szerokie zastosowanie przy mieleniu ziarna. Był również niezastąpiony w obróbce tkanin. Jeszcze w średniowieczu powstał przeznaczony tylko do tego folusz, również wykorzystujący energię wodną, który przeniósł sukiennictwo na nieosiągalny wcześniej poziom. Wielki piec. Sprawne wykorzystywanie energii wodnej dało również bodziec do rozwoju metalurgii. Napędzany w ten sposób wielki piec był w stanie osiągnąć niewyobrażalną dotąd temperaturę i mógł pracować przez całe tygodnie. Ułatwiało to pracę kowalom, którzy podejmowali się coraz trudniejszych zadań. Znacznie spadły ceny żelaza, podniosła się za to jego jakość. Najstarsze znane obiekty hutnicze tego typu były używane w Szwecji przez cały XIII wiek. Wedle niektórych źródeł wielkie piece znano już jednak wcześniej, od początku XII wieku, na terenie dzisiejszych Niemiec czy Belgii. Nie ulega wątpliwości, że wcześniej konstrukcję tę opanowali Chińczycy, chociaż nie jest znany ich wpływ na europejskie piece. Na starym kontynencie do ich rozpowszechniania przyczynili się cystersi, których zaczęto postrzegać jako doświadczonych metalurgów. Wykorzystanie wielkiego pieca ułatwiło dostęp do lepszego jakościowo żelaza, co znalazło odbicie w produkcji przedmiotów codziennego użytku, np. narzędzi. Znacznego skoku dokonało również uzbrojenie ochronne. Możliwa stała się bowiem produkcja pełnej zbroi płytowej. Kołowrotek. Wynalazek ten pojawił się w Europie około XIII wieku. Nieco wcześniej zaś w Indiach. Najwcześniejszy dokument poświadczający wykorzystywaniu kołowrotka na starym kontynencie to zakaz jego używania. Wydany przez cech sukienników w 1280 roku. Przyczyną miało być pogorszenie jakości uzyskanej w ten sposób przędzy. Częściowa mechanizacja pracy przyniosła jednak znaczne przyspieszenie produkcji, w związku z czym kołowrotek szybko zyskał popularność. Coraz częściej zastępował kądziel i wrzeciono, których używano, choć w prymitywniejszej formie, już w czasie rewolucji neolitycznej. Początkowo stosowano tylko napęd ręczny, a więc korbowy. Nożny został dodany pod koniec XV wieku. Następna tak duża zmiana w tkactwie nadeszła dopiero wraz z rewolucją przemysłową i wynalezieniem krosna mechanicznego.
Dla portalu histmag.org czytał Wojciech Olej. Jeśli materiał Ci się spodobał, subskrybuj nasz kanał, daj lajka, zostaw komentarz. Podziel się linkiem ze znajomymi. Dzięki temu pomożesz nam dotrzeć rzetelną wiedzą historyczną do innych. Histmag jest medium niezależnym i potrzebuje Twojego wsparcia finansowego, by tworzyć więcej ciekawych treści. Pomóż nam w tym. Link znajdziesz w opisie. Dziękujemy wszystkim wspierającym.